I find a way to block it. I go la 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 la.
Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witajcie w pierwszym odcineczku czegoś nowego na moim kanale, to co jeszcze oczywiście sami się przekonacie. Jesteśmy w pierwszym odcinku i wybaczcie, kolejne tu widzę reklamy. W pierwszym odcinku Tak czy nie, gdzie będziemy tutaj odpowiadali na pytania i oczywiście w trakcie oczywiście odpowiadania na pytania troszeczkę może przy okazji opowiemy sobie troszeczkę o sobie, więc wydaje mi się, że taka aplikacja nawet się dobrze nam się przyda przy troszeczkę dowiadywaniu się o mnie, no i tak dalej, i tak dalej. Dobra kochani, może przejdźmy już do gry i zobaczymy, jakie pytania nas czekają. No widzicie, jest troszeczkę... Będziemy oczywiście, będę się starał oczywiście tutaj wszystko pousuwać, żeby nie było jakichś tutaj jakichś problemów. Czy masz tak, że nie pamiętasz swoich snów? E, to jest dobre pytanie. Mm, ale przeważnie zdarzają mi się, że e, zapominam o jakichś swoich snach, więc oczywiście, że tak. No i jak widzicie, większość tak samo uważa. E, czy zarumieniłeś się kiedyś? Tak, już nieraz mi się tak w życiu się zdarzyło, że czasami z e, jakiegoś wygłupu, czy nie tylko. Znasz Cleverbota? No, kto by nie znał Cleverbota, no powiedzmy tak szczerze. Eee, słodzisz herbatę? Ja jak najbardziej, ja przynajmniej z dwa, dwa i pół przynajmniej. Taka jest chyba średnia u mnie, jeżeli chodzi o dodawanie sobie cukru do herbaty, ale nie tylko. Eee, czy chciałbyś mieć nieskończoną ilość życzeń? O, jak najbardziej, przecież to jest proste. Eee, czy masz swój, czy masz swój pierwszy pocałunek za sobą? No, muszę się przyznać, miałem. Miałem już pierwszy, więc jakby co. No, ale widzę, że większość e, <laughs> miała jednak troszeczkę na odwrót. Ma swojego ulubionego nauczyciela i tutaj trzeba odnieść się troszeczkę do przeszłości, ponieważ um, no ja tu troszeczkę e, miałem swoich ulubionych, co prawda niektórych nawet nie lubiłem po prostu, no ale to prawie każdy tak miał. Ale ja jak, najba- jak najbardziej ulubionego miałem w swoim życiu, już jeszcze pamiętam za czasów jeszcze gimnazjum, ale też liceum, ponieważ ja bardzo uwielbiałem W F i swoich nauczycieli, których tam miałem i także bardzo ich lubiłem, a oni mnie przy okazji, ponieważ ja się bardzo dużo zaangażowałem się i dużo pracowałem na W F-ie, no i dzięki temu dostawałem prawie co roku jakieś szóstki i to naprawdę mnie cieszyło. No jeszcze tam imprezy sportowe, czy jakieś tam, jakby to powiedzieć, reprezentowanie szkoły, o właśnie. Masz powyżej czterdziestu lat? No oczywiście, że nie. Jak już to ktoś chce się już dowiedzieć, to ja mam akurat dwadzieścia dwa. Czy bawisz się przytulankami? Kiedyś może, ale teraz to aktualnie nie.
E, czy naprawdę był rok zero? No i to troszeczkę cofniemy się w czasie, ale wydaje mi się, że był. Chociaż widzę, że większość tak nie uważa. Czy używasz przycisku O M I w tej aplikacji? Ja oczywiście nie używam, bo jak na razie to jak dotąd na wszystkie pytania odpowiadam. E, masz w domu zwierzaka, który jest twoim najlepszym przyjacielem? Oczywiście, że tak, mojego kochanego pieska jak najbardziej. E, oglądałeś kiedyś Ziarno? No, to oczywiście leciało na jedynce, jeżeli ktoś to jeszcze pamięta, ale widzę, że większość nie miał okazji tego oglądać. E, dostałeś coś na gwiazdkę, jeżeli chodzi o mój poprzedni, e, jeżeli chodzi o poprzednią gwiazdkę, która była wtedy, to oczywiście dostałem prezentem. Kto nie miał, to ten miał chyba trudne życie. E, czy znasz kogoś dorosłego, co ogląda kreskówki? Ja oczywiście znam, jak najbardziej. Nawet pamiętam jeszcze od strony jeszcze mojego znajomego, który miał ojca, teraz ku pamięci oczywiście jego, em, oglądał dużo kreskówek i powiem wam szczerze, że niezależnie od wieku, e, kreskówki dalej są na topie, jeżeli chodzi o nawet nie pod względem wieku, więc to dla nas nie ma dużej różnicy. Czy jesteś fałszywy? Proszę, Jezu, jakie pytanie. Pamiętasz piosenkę Czarne oczy? Piękne czarne oczy, nie piękne czarne oczy. Dobra, nie będę śpiewać. E, czy chciałem popularny w szkole? O Jezu, jak ja sobie tak przypominam w podstawówce. O jeny, to kiedyś e, u nas w podstawówce była taka, mm, jakby to powiedzieć, faca na to, żeby ktoś z nas był sławny. No i tak się akurat złożyło, że ja kiedyś w podstawówce chciałem zrobić konkurs y, tańca. I prawie po całej szkole mm, wle- przyklejałem takie ogłoszenie na konkurs tańca i tak się, się złożyło, że na ten konkurs nikt nie przyszedł. No i ten po prostu pomysł nie przyszedł dobrze. E, ale ja oczywiście zaznaczę nie, ponieważ na szkołę trzeba bardziej się zaangażować, jeżeli chodzi o naukę, a jeżeli chodzi poza szkołę, to już prędzej. Czy zdarzało ci się mówić jakieś słowo, zdanie, nie znając do końca ich znaczenia? To jest prawda. To jest prawda, nieraz, każde, nieraz były takie u mnie sytuacje, że nieraz zdarzało się, że nie miałem bladego pojęcia, co znaczą dane słowa. Ale też u moich znajomo- znajomych też przy okazji. Jadłeś kiedyś naleśnika z cukrem? Proszę was, kto po prostu tego nie jadł?
E, grasz w Virtual M T dwa? Nie wiem, co to jest. Czy jesteś osobą, e, chciałem napisać łatwowierną? E, ja szczerze powiem, że nie. Nie jestem jakoś łatwowierny. Denerwujesz się bez powodu? E, bez powodu? Nie. Jeżeli chodzi o bez powodu, to raczej nie. Czy znasz e, kraj kwitnącej cebuli, co? <laughs> Nie. Czy twoim ulubionym zajęciem jest spanie? Znam z-, oczywiście takie osoby, ale ja nie. E, dbasz o higienę osobistą? No Jezu, no troszeczkę to jest głupie pytanie. Masz w szkole sklepik? W przeszłości ja miałem sklepik, więc y, nawet ekologiczny jeszcze dobrze pamiętam. Czy oglądałeś serial y, Shameless? Nie znam, niestety. E, a jeżeli nawet niestety, to nawet go nie znam. E, czy masz teraz dziurę w skarpetce? Przyznaję się, mam. <laughs> Mam. I ja się tego nie wstydzę. Byłeś kiedyś na jakichś zawodach? No proszę was. Kto? Ale na byle, byle jakich, czy to sportowych, bo ja przeważnie jestem takich ze sportowych. Oglądasz Simpsonów? Oglądałem, ale czy aktualnie? No niestety nie, ale oglądałem. E, ale pewnie dotyczyło pytania, jeżeli chodzi o aktualną. Czy lubisz pingwiny z Madagaskaru? No proszę was, pingwiny z Madagaskaru to nawet ja byłem ostatnio w kinie na premierze e, te, kinówki pingwinów i powiem wam, że nie żałuję. Czy lubisz słuchać Indile? Nie znam, niestety. E, wiesz co to Pomelo? Znam. Znam Pomelo. E, czy wiesz, że jak wyłączysz internet grając w tą grę, to pytania będą ci się powtarzać? E, nie wiem, niestety ja zaznaczę nie. E, czy masz buty marki Nike? E, małe Nike, Nike? Chyba nie, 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 jednak nie, nie mam. E, pytanie do facetów. Czy podoba ci się wam, jak dziewczyny mają kaloryfer? Ha, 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 ha. No słuchajcie, to jest dobre pytanie, ponieważ z jednej strony kaloryferek to jest bardzo fajna rzecz prawie każdego człowieka. Ale czy u dziewczyny to tak fajnie pasuje? Mm, powiem wam szczerze, że nawet powiem tak, ale widzę, że większość nie, ale powiem wam, że chyba chodziło o to, że gdyby dziewczyna miała płaski brzuch, a nie kaloryfer, to jest, em, no jest różnica. Przeważnie e, mężczyźni by woleliby płaski brzuch niż jakiś kaloryfer, ale dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, czy ona ma kaloryfer, czy płaski. Ważne, żeby miała takie, no wiecie. Eee, <laughs> czy czuję się seksowna? Nie jestem ona, więc powiem nie.
E, czy wiesz, ile rdzeni ma twój telefon? O właśnie, to jest dobre pytanie, ponieważ niestety ja już jestem z tym telefonem troszeczkę już czasu, ale nie mam bladego pojęcia, ile ma rdzeni, dosłownie. Jakoś się tym za bardzo nie zainteresowałem, więc na znaczy nie. E, lubisz awokado? Ja lubię. Kto jeszcze nie próbował awokado, niech spróbuje. Em, czy ugryzła cię kiedyś pszczoła? Powiem, że kiedyś tak. Przyznaję się, ponieważ to było jeszcze, e, gdy jeździłem mm, do rodziny z Wielkopolski, to raz mnie kiedyś pszczoła tak znienacka mnie urządliła, co mnie po prostu zaskoczyło z jednej strony. Nie tylko mnie, ale ciotków, wujków i nawet e, rodziców, ponieważ e, oni się zaj- zajmowali mm, rozmawianiem, tam pogaduszkami, a ja akurat sobie się bawiłem z, e, z innymi. A tak, tak po prostu pszczoła do mnie wleciała, po prostu i tak mnie urządliła, że no trzeba było pojechać do lekarza, żeby coś z tym zrobić. No niestety wiecie, takie domowe sposoby czasami nie sprawdzały się u mnie, ale potem jak pojechaliśmy do lekarza, raz, dwa to się jakoś ogarnęło. Podniósł cię kiedyś melanż? <laughs> Poniósł, przepraszam, no powiedziałem pewnie podniósł. <laughs> Przepraszam was. Poniósł cię kiedyś melanż? Em, ja powiem nie, ponieważ ja z melanżami jestem troszeczkę, jeszcze troszeczkę daleko. Mm, Czy prasujesz każdą koszulkę? E, ja akurat nie prasuję, jakby co. Ja jestem z takich osób, które to po prostu, e, gdy podczas prania i potem, gdy się kończy, po prostu zawiesza na wieszak i zostawia się wysuszy. I jakoś do prasowania, e, no, co najwyżej elegancki koszul, to już może. E, czy ten moderator jest normalny? Nie wiem, o jakiego moderatora mu chodzi. E, umiesz zrobić gwiazdę? Bitch please, kto by tego nie umiał? No chyba że ktoś naprawdę. Czy masz wielkie stopy? E, ja powiem, że nie. Nie mam jakichś takich dużych stóp. Mm, duże są stopy, jak już ma ktoś ponad czterdzieści pięć, tak szczerze powiedziawszy. Czy wiesz, po co świadkowie Jehowy odwiedzają ludzi? Świadkowie Jehony? Jehowy? Nie wiem, co to jest. Nie znam. E, czy chciałbyś zamieszkać we Wrocławiu? Em, na jakiś czas tak, ale czy na stałe? No nie wiem, czy tak do końca, ale czemu nie? Czemu nie? E, lubisz sklepy, sklepy internetowe? Mm, no lubię, ale powiem wam, że e, w rzeczywistości już prędzej można to jakoś e, bardziej polubić, ale internetowe co tam też nie szkodzi. Czy w przyszłym roku zaczniesz się uczyć? <laughs> Ja powiem nie. Czemu? Bo tak. <laughs> Czy lubisz walentynki? No lubię, oczywiście, że tak. A już powolutku będziemy kończyć, bo wiecie, troszeczkę już się muszę roz, rozgrze... A zresztą. Widzicie, już nawet dzisiaj było pytanie o to, o tym słowach i nawet czasami nie umiem wysłowić. E, czy zdarzyło ci się podrapać po pupie w miejscu publicznym? <laughs> O Jezu, czemu akurat na to pytanie musiałem trafić? Um, nie, no muszę szczerze odpowiadać, więc um, muszę powiedzieć tak. Ponieważ, ponieważ, uwaga, już wyjaśniam, yy, no, co tu ukrywać, mężczyzna czemu miałby tego nie robić? No, bitch please. Bądźmy mężczyznami. E, <laughs> czy ćwiczyłeś kiedyś całowanie na poduszce lub, Boże, kawałku mięsa? <laughs> Nie, nie, na sto procent nie. E, ty też masz tak, że przy grupie przyjaciół głupiejesz, a przy jednej osobie, na przykład dziewczynie, jesteś spokojny. Tak, tak, tak. I to jest teraz tak, ponieważ już nie raz mi się to zdarzało. E, czy to nawet przy nowych osobach, czy już nawet starych. Tak jest przeważnie. Dobra, jeszcze tak z parę pytań już ostatnich. Czy palenie, ra- e, czy palenie raka powoduje tytoń? E, ja powiem tak, ponieważ, no, chociaż nie, przepraszam. Mo- ale z drugiej strony tak, ponieważ tytoń zawiera substancje, które właśnie e, szkodzi płucom i przez to powoduje raka. E, płaczesz, gdy kroisz cebulę? Mi się nie zdarzyło ani razu, tak szczerze. E, ale, ale ostatnio, gdy kroiłem cebulę, gdy robiłem takie, takie prawdziwe, prawdziwe spaghetti, gdzie czy używałem akurat cebuli, czosnku, e, innych przypraw, takie wiecie, oryginalne, prawdziwe spaghetti. I gdy ostatnio właśnie kroiłem cebulę, to tak po prostu ry- ryczałem, że normalnie się zdziwiłem. Że normalnie się zdziwiłem, że e, płakałem przy tym. A przeważnie gdy kroiłem cebulę, jakoś mi się to nie zdarzyło. Ale, ale raz mi się zdarzyło, to się liczy. E, czy masz w szkole jakiegoś nauczyciela, który pokazuje zeszyt przy całej klasie, jeśli masz źle napisane? I tu zakończymy, od razu wam powiem już e, naszą zabawę. I tutaj muszę wam przyznać, że już były takie u mnie sytuacje, że mm, nauczyciel nieraz tak robił. I to jeszcze pamiętam e, wychowawca, przepraszam, wychowawczyni, bo nie miałem e, jeszcze, nie, czekajcie, miałem wychowawcę, ale wychowawczyni miałem, mm, miałem taką wychowawczynię, o właśnie tak powinienem powiedzieć, e, była tak strasznie uparta i tak strasznie nadręta, że no nie można było tego wręcz opisać.
Ona po prostu potrafiła, może nie chwaląc się, ale pokazać klasie, jak my, jaki my mamy ogólnie poziom, jeżeli chodzi o nasze e, nauki w szkole. I czasami nawet jeżeli ktoś bazgroi, coś tam narysuje, potem pokazuje klasie, o zobaczcie jakiego mamy, e, mamy jakiegoś geniusza w klasie, rysuje sobie zamiast się uczyć. No a tak po, a potem myśli taki uczeń, Boże, z kim ja tu żyję, no. <laughs> Nie, no powiem wam, że i tak już y, nieraz mi się w życiu to zdarzyło. Ale nie mogę sobie przypomnieć takiej jednej przynajmniej sceny, gdzie e, po prostu upokorzony został uczeń przez, przed całą klasą, przez nauczyciela, że zamiast pisać coś, to na przykład, nie wiem, bąki zrywał czy coś takiego. Dobra, nieważne, kochani. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się ten pierwszy odcinek z Tak czy Nie wam się spodobał. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, gdy to wszystko już zmontuję. Jeżeli wam oczywiście się spodobało i chcecie, żebym robił z tego jeszcze jakąś serię, a wydaje mi się, że zrobimy coś z tego, ponieważ to będzie naprawdę fajna seria, gdzie będziecie się mogli troszeczkę o mnie się dowiedzieć. No i przy okazji jeszcze się troszeczkę przy nim pobawimy. Także dzięki wielkie za obejrzenie, na razie, cześć!